Siemanko, z tej strony Gekon, a ze mną dzisiaj jest...
Misiek, siemanko.
Nagrywamy dzisiaj z tej samej gry co wczoraj, tylko że to jest yy, inna arena. Vanilla.
Weź przeszkadzać.
A co na tym... Spy... Poczekaj, a co, a o co w tym... Y, co... Na czym ta gra polega?
To w tym no wiesz, o co w tym chodzi.
Nie mówiłem. Y, że trzeba zebrać jak najszybciej serek i wrócić do norki. Norka jest u góry, serek na dole, więc mamy problem. Tak, musimy po...
Bo ten szaman debil nic nie robi.
Tak.
Tylko balony będzie stawiał.
A balony pękają jak niektóre cipki.
No co ten debil robi w ogóle?
A wiesz, z czego są najlepsze balony?
Nie.
Z pęcherzy karpia. Ja tak robię zawsze. Biorę, jak moja mama, czy tam babcia, y, przecina karpi, a, a no to biorę zawsze pęcherz i się nim bawię, dopóki mi nie pęknie.
No co ten szaman w ogóle robi?
A w ogóle słuchaj, słuchajcie, słuchaj.
Dawaj, banujemy go.
Rok temu, nie...
Pan, miny, minek i...
Minek, Minek X D T S.
Ej.
A, najgo, a najfajniej, najśmieszniejsze było to, moja ostatnia wigilia, że kupiliśmy karpia, żywego, nie? No, był już dednięty, ja się bawiłem nim. I kurde, ja go tak przycisnąłem tam przy ogonie nożem, a on się zaczął ruszać. I się praktycznie rozryczałem. Chłopie, ale ja byś tak sam miał, to by...
Ej, co ten szaman robi, Boże?
Chłopie, ale ogarniasz? Bez karpu, głowy, kurwa.
Chodź, pokażemy nasze ubranka.
Opa, patrzcie, Misiek ma czopkę z lisa. Copkę z lisa.
Copkę.
Copkę.
Mam nową copeczkę.
O, o, uspokój się! Ej, patrzcie, patrzcie. Ochłodzę go.
Patrzcie na mnie. Bum, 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 bum.
Nikt, nikt na ciebie nie patrzy. Debil szaman, debil szaman.
Ja sobie jeżdżę.
Ty fruwasz, nie jeździsz. Nie da się tak. O lol, sprężynki, sprężynki!
Jestem jedenasty.
Je, jestem dwunasty. Tak zawsze.
Teraz się kapnął ten szaman. Ja nie biegnę.
Ja biegnę.
A co mi tam?
Nie gadaj, że pobiegłeś.
No.
Co? Co? Co?
No.
Jesteś tam?
No.
Co?
No.
Kłamiesz.
No nie, nie widzisz, jak się skacze tutaj?
Uh-uh.
Nie widzisz czopki z lisa?
A widzę, widzę copkę. Copkę widzę.
Postańczę teraz.
Przecież sobie mikro troszkę.
Co? Podgłośnij.
Teraz?
Przecież...
Teraz.
Okej. I jest git! Tratata. Ratata. Rata.
Co ten szaman w ogóle robi?
Zaraz no, powiedział ci. No zaraz no, kiełbasa. O, zrespił cię. Widzisz?
Nie jest. Ja nie spadłem.
Nie, tylko spadłeś, bo cię tam nie ma.
Biegnę.
Biegnę, ale w drugą stronę.
Drugi.
Będę...
Nie. Czwarty.
Ja będę ostatni. Będę dziewiąty.
Będziesz dziewiąty.
Kurde, ale jesteśmy matematycy pojebani. Zjeby.
O, o.
Ja biegnę.
Biegniesz?
No. Tak oni.
A ja nie.
A niby czemu nie? Przecież co się może stać?
Który jesteś? Ja dziesiąty.
Który jesteś?
Ja dziesiąty.
Ja nie jestem w rankingu.
O, mam czkawkę.
<gasps> Czkowka.
Ty lepiej tam patrz, ile minut filmu, a nie.
Nie, nie bój się. Cztery minutki. A poza tym, a poza tym jak się skończy nagrywanie, to mi się same wyłączy, nie bój się.
Nie, nie boję się.
Bo wiesz, bo Bandicam, bo Bandicam, bo Bandicam, o nie, to jest to.
Bez, po, bez pożegnania.
On będzie robił te klocki magiczne. No
Ojej, jakie fajne.
nienawidzę ich. A wiesz czemu? Bo zawsze po nich spad-, bo zawsze na nich spadasz.
Ja czy ty?
Ty.
Lol, na fuksie wskoczyłem!
Co? Ty? Ja też.
I też na fuksie, tak na ostatnim klocku dosłownie.
No, ostatni klocek i ja się tak złapałem tego. No kurwa. Ty padłeś. <laughs>
Bo zapomniałem, że to nie ma, to nie się, nie klika się sp- spację, tylko strzał, strzałeczkę do góry, bo jestem przyzwyczajony do Minecrafta.
Nie mów tego przy mnie.
Skacz, no! Póki są klocki, dajesz! No mądrze,
Ta, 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 ta.
jesteś trzynasty, brawo.
Co? Fajnie. Tam, tap, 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 tap. Michał, pamiętasz?
Ogarnij się.
<laughs>
O.
Kwaczor Donald. To jest to, że się wspina po kimś? Nie.
Nie.
A szkoda, bo to było chamskie, to wspinanie. No chodź tu, Richieno.
Tędy.
Richiena, kurwa. Jakaś Richiena, kurwa, czy jakiej tam.
Co on robi w ogóle?
Buguje grę. Tak? Już wiesz? Będę drugi. Widzisz? Byłem drugi.
A ja piąty.
Uuu, słabo, Michał, słabo.
Coś przerywało. Halo, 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 Michał.
Halo.
Dobrze ci tak. <laughs> Dobra, jesteś, dobra, to nic nie mówię już. Cieszę się, że jesteś. Nie ma mnie. Nie ma go. Schował się. Okej, nie ma go i jeb go. <laughs> Tak, teraz. Ale...
O, wampires. Nie, nie wampires.
Wampires?
Jestem tym!
On cię zrzuci. Uważaj. Uważaj! Ej, to jest teraz chyba Survivor, bo wy walczycie. Weźcie nam pomóżcie! Tutaj zrób... Michał! Po tej stronie... Tak, piłkę.
Ej, co za debil głupi mnie zrzuca! Weź, ducha mnie cały.
To ty go zrzuć.
Nara. Jak cię zrzuciłem, to sorry.
No to teraz... Nie, nie zrzuciłeś, ale uważaj.
Będę puszczał balony.
<sighs> Prawie.
Bo nie, czekaj, ja zrobię to inaczej.
Postaw deskę. Skrzynkę teraz dużą. Dużą skrzynię. Nie! Uciekaj! Michał, postaw dużą skrzynię. Dzięki, że mnie przygniotłeś. Kur...
Będę puszczał piłki.
Ale oni to spychają.
Będę ich zamrażał.
To zamrażaj wszystkich, tylko że mnie. O, dzięki. Dzięki, że pomagasz. No naprawdę nie pomagasz. No dobra, coś tam pomagasz. O, o, dobra, dobra. Jest, jest, jest.
Ej, zaraz spadnę.
No to trudno. A ja pomagam. Kładź coś. Zamiast my wyjść na górę, to my to wszyscy spychamy. <clears throat> Tak, w kowadle siła.
Czekaj, bo ja nie wiem, kurde, bo oni się pchają do mnie. Ja to muszę ogarnąć. Ej, co za debile!
Dzięki.
Nie do ciebie, do nich.
No, kładź tam jeszcze deskę i będzie git.
Czekaj.
Nie tu. Niżej. Brawo, Michał. Brawo. Nie dojdziemy do sera. Z ciebie. I, i, idiota.
Ups, to czekaj, idę z drugiej strony. Czekaj, nie, postawię tam balona.
Nic nie dam. A może? Dobra. Kładź tutaj deskę. Jak tutaj stoję, to zrób taką na ukos drugą. No.
A ja nie umiem tego robić!
O, ja teraz jestem szamanem. Idioci.
Spadłem.
Co?
Ura- weź wskrzesz mnie.
Nie mo- ja nie, ja nie mogę.
Znaczy mogę, ale nie chce mi się.
No weź.
No, weźcie tą deskę, ziomeczki moje.
No weź, please.
Spoko, tylko nie wiem jak. Znaczy nie mogę, a nie mogę. Patrz. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Jej. Jak ty to zrobiłeś?
Padłem. <laughs> O, żyję.
Nie, nie padłeś.
Ale padłem, bo ja tylko raz tak mogę zrobić. Ej, macie, wyślę wam kutaska, będziecie mogli lecieć tam. <laughs>
Umiejętności. Jak to zrobić to wskrzeszanie?
Musisz sobie wszystko odblokowa- odblokować. Nie jest takie proste, to nie jest takie hop siapa. Patrz, jak zrzucam. Znowu zrzuciłem.
piętnaście serków sobie zużyłem. Zmartwychwstanie.